8. Nie pożyczaj, dobry zwyczaj. Przygnębiony brakiem pieniędzy postanowił Bogoria przypomnieć się dawnemu swemu przyjacielowi, któremu dopomógł w wielkiej potrzebie, pożyczając mu pieniędzy. Napisał więc do niego bardzo grzeczny list z prośbą o zwrot jakiejś części przynajmniej wypożyczonej sumy. Na próżno pan Jan wyprawił drugi list, grzeczny wprawdzie, ale chłodny i stanowczy, żądając zwrotu całej sumy, w przeciwnym bowiem razie musiałby się uciec do kroków sądowych. W kilka dni po napisaniu tego listu ujrzał Bogoria przez okno zajeżdżających dwóch nieznajomych panów. Po chwili przysłali swe karty wizytowe. Bogoria nie znał nazwisk panów Rzepki i Konewki, sądząc jednak, że przyjechali w interesie, kazał ich prosić. Pan Rzepka, młodzieniaszek o butnym, wyzywającym wejrzeniu, zmieszał się trochę, stanąwszy przed Bogorią, ale wkrótce przyszedł do siebie. Przysyła nas tu pan Alfons, którego pan listownie obraziłeś, dopominając się w niegrzeczny sposób o jakiś tam drobny dłużek, niewarty wspomnienia. W jego imieniu żądamy zatem od pana zadośćuczynienia. Nie o jakiś tam drobny dłużek chodzi, odpowiedział spokojnie Bogoria, ale o 40 000 złotych. Pisałem w nader grzeczny sposób do pana Alfonsa. Jeżeli jednak ma ochotę popróbować, czy jeszcze dzielnie szablą włada, z przyjemnością mu służę. Sądzę jednak, że człowiek o tak drażliwym honorze również będzie honorowym w spłaceniu tej kwoty. Oczekuję zawiadomienia o miejscu i godzinie i żegnam panów. Bogoria się odwrócił i wyszedł do drugiego pokoju, a panowie Rzepka i Konewka z pewnym niesmakiem wracali na wózek. Upłynęło jednak kilka dni, nawet kilka tygodni, a świadkowie pana Alfonsa jakoś nie wracali. Bogoria prosił więc mecenasa, aby wytoczył pozew przeciw honorowemu przyjacielowi. Jakież było jego zdziwienie, gdy pewnego dnia otrzymał następujący list. Panie, skaleczenie w rękę stoi mi na przeszkodzie, abym od pana żądał krwawego zadośćuczynienia. Jako człowiek honorowy umiałbym bronić mej sławy od niegrzeczności ludzi, którzy dla marnego grosza gotowi zrywać przyjacielskie węzły. Nie chcąc jednak strzelać się, wzywam pana przed sąd honorowy, niechaj nas obywatele rozsądzą. Z mej strony uprosiłem na sędziego mego sąsiada pana Józefa. Podpisano itd. Bądź więc moim sędzią, odezwał się Bogoria do przytomnego właśnie sąsiada. Jestem na twe usługi, odpowiedział, a nie ociągając się porozumiał się z panem Józefem, wybrali superarbitra i zasiedli za zielonym stołem.
Pan Alfons nie stanął, wymawiając się chorobą, ale przysłał pana Rzepkę, aby go zastępował. Pomimo sierdzeń się pana Rzepki, sąd orzekł, że pan Alfons widocznie szuka tylko zaczepki, że Bogoria go nie obraził i że chcąc zostać honorowym człowiekiem, winien się uiścić z długu. Notabene sędziowie dowiedzieli się, że Alfons bynajmniej nie chorował i że rękę wprawdzie nosił na temblaku i pilnie posyłał do apteki pod Jachilum, ale rzeczywiście nic mu nie brakowało. Bohater nie przyjął też wyroku sądu polubownego, utrzymując, że sędziowie nie zrozumieli dobrze całej sprawy, a Bogoria nigdy nie zobaczył się z pieniędzmi, bo nie było na czem poszukiwać wierzytelności. Natomiast nabył pan Jan jedno doświadczenie więcej, że ludzie najbardziej chełpiący honorem najmniej go miewają.